T N T leci już.
Nie, nie, nie przejmą góry, nie dadzą rady, ale wchodzą. Lekko wchodzą, ale nie, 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 nie ma co.
Ej, lewo, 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 Nemos.
nie ma co
Ale czemu każdy wychodzi z dołu nagle?
Nie wychodźcie z dołu wszyscy, bo to jest za duży młyn, że będziemy w tom i z powrotem chodzić. Nie możemy tak robić. Niech będzie stałe pięć osób na górze, a reszta na dole na przykład. Żebyśmy nie wchodzili co chwilę z góry na dół. Nie ma sensu.
Powali, ej, powali, powali, z łuku, z łuku powalony, z łuku powalony,
Gdzie, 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 gdzie?
Między stanami, między stanami, między stanami.
Nie podchodźcie do tej.
Zbijamy, zbijamy, zbijcie go.
No niech, niech jedna osoba wskoczy robi, ale się knokujcie z łuku.
Jestem w fosie. Ja
Dobijaj, Oskar, Oskar,
Dobijam, dobijam.
No kajcie.
Ej, pomocy, pomocy!
Nie, nie wyjdzie, nie, Eknes, Eknes, nie wejdziemy do
Zostaw go, Pixtab, Pixtab, zostaw go.
Chodź tu. Gdzie? Tu, tu.
Ja cię kręcę, ile na mostów, nigdy tyle nie...
Jestem sam w tej.
Dobra, pomóż tam komuś, ja mogę się wywalić, ale... Ej, Oskar, Oskar, pomóż ci?
Oskar, uciekniesz i Oskar... Oskar dwadzieścia razy lepszy, no! O! Dobra, Oskar, uciekł, ja nie mogę!
Ja pierdolę, co jest?
P one R U, pomóż ci jakoś? Kangur, kangur gdzie? Kangur gdzie?
Powoli wpływać Zrobić.
Dobra. Dobra, kangur, kangur, jesteś na powierzchni? Gdzie jesteś?
Jestem no,
Dać ci kordy ucieczki, bo zrobiłem sobie wszystko, to mogę ci ją odbić.
Ale ja jestem...
O, uciekłeś!
Ej, to chodźmy pod jaką, chodźmy pod jakąś małą gildię.
Praktycznie, które miałem.
Chodźmy przebić inną taką małą gildię. Właśnie.
Kangur!
Chodźmy to.
Kuba, Kuba! Też dogałem.
Chodźmy pod, ej, chodźmy, chodźmy pod inną gildię.
No i leżę.
Czy?
Dobra, w tym czasie gotuję. Kurwa, zostań to kurwa. Zajebista siekierka. Dobra, schodzę na dół. No, zaj zajebiście dużo. Na dole tak. Farma. Ej, nic na dole takiego nie mają. Obsydian, tam ze skrzynki. Czekaj, tutaj kurwa okradam. Ile węgla?
Ale oni dobrze są bloki tylko.
A, mają ten good powder, ale to zajebiście wygląda, mogę to rozjebać.
Ty, zajmij się redstone.
Kurwa, gdzie redstone się zapytał? O kurwa. <laughs> Sorry, kurwa. Same. A ty masz coś P1erun od nich?
Kurwa, czego ja nie mam?
A masz P1erun psa?
Jeszcze biorę sobie namiar stąd i stąd.
A mi dał tylko coś takiego psa.
No, ja wziąłem resztę. Czekaj, wypływam do góry. Trzymaj go tam, trzymaj go tam.
Kurwa, no, wypuszcza mi właśnie. Pozdrawiam, dziękuję.